Siostry i bracia, doświadczenie wydarzeń nadprzyrodzonych, wyjątkowych jest niezwykle spektakularne, ale też i pożądane. Tak jak w czasach Pana Jezusa, tak i dziś wielu mówi, gdybym zobaczył cud, to bym uwierzył, że Bóg jest i Bóg działa. Podczas gdy istnieje w tym pewne niebezpieczeństwo. Mianowicie, oczywiście człowiek, który dzisiaj coraz bardziej umie definiować świat, definiować pewne procesy, które w tym świecie się dzieją, rozumowo pojmować wiele sytuacji, o wiele bardziej niż w czasach Pana Jezusa. Chciałby też i właśnie w taki ten empiryczny sposób zauważyć działanie Boga. A czym jest wiara? Czy to jest to samo, co wiedza? Nie. I jeśli właśnie żądamy takiego znaku od Boga, to chcielibyśmy posiąść wiedzę, empirycznie doświadczyć tego, że Bóg działa, czyli zdobyć wiedzę. A wiedza to już nie jest wiara. Dlatego trzeba nam spojrzeć nieco inaczej. I warto, żebyśmy dzisiaj tak spojrzeli na nasze życie, na naszą codzienność, także z perspektywy Bożego działania, tego, co właśnie prorok Izajasz już doświadczając mówi: odwagi, nie bójcie się, Bóg przychodzi, Bóg działa, Bóg jest pełen mocy. Kiedy dziś też w kalendarzu liturgicznym przeżywamy święto Narodzenia Matki Bożej, to konsekwencja jej niepokalanego poczęcia, które świętujemy jako tą największą uroczystość czasu Adwentu, ósmego grudnia, właśnie w sposób taki ludzki, ustalony ten dzień dziewięciu miesięcy po ósmego grudnia. Dzień Narodzenia Matki Bożej, czyli krótko mówiąc urodziny Maryi. Warto właśnie spojrzeć w perspektywie też tej dzisiejszej liturgii słowa na Maryję jako przecież na córkę Joachima i Anny.
Zachowaną w sposób działania łaski Bożej od grzechu pierworodnego, od skutków grzechu, w co wierzymy. Ale czy o tym przecież nie wiedzieli rodzice, nie wiedzieli najbliżsi? Anna nie wiedziała, że urodziła się dziewczynka, która jest wybrana przez Boga, że urodziła córkę, która jest wolna od zmazy grzechu. Widziała dziecko, owoc miłości, owoc szczęścia, jak każde narodzenie. Nie było przecież objawieniem tych wszystkich wydarzeń, które mają się później wydarzyć. To nam też ukazuje, że właśnie w tym momencie zauważyć jedno, jak Bóg działa, pomimo tego, że człowiek tego nie dostrzega. I tu chciałbym, żebyśmy też w tej perspektywie dostrzegli działanie Boga w naszym życiu. Może właśnie nie wydarzyły się rzeczy spektakularne, takie duże, wielkie, ponadnaturalne, ale to, że tu jesteśmy, to jest pierwszy dowód działania łaski Bożej. Bo otrzymaliśmy łaskę wiary, podczas gdy tak wielu wokół nas albo tą łaskę sprzeniewierzyło, albo zaprzepaściło, albo w sposób rozumowy odrzuciło. Żyjemy przecież w takim społeczeństwie dzisiaj już, w którym wielu pośród nas żyjących nie żyje łaską wiary na co dzień. Więc to pierwsze działanie Boga dostrzeżmy już w tym, że tu jesteśmy. To, że mogliśmy tu dzisiaj przyjść zdrowi, w siłach, na tyle, by przemierzyć tą drogę. To, że mogliśmy wstać, się ubrać, to właśnie, że możemy pracować, to, że mamy pracę. Pewnie to jest owoc naszego starania, to jest owoc naszego wykształcenia, to jest troska i trud naszej codzienności. Ale warto, żebyśmy w tym właśnie znajdowali także perspektywę działania Boga. Byli otwarci na Jego natchnienia. Bo to, że właśnie może wyjdziemy dwie minuty później z domu, nie zwracamy na to uwagi, że uchroni nas to przed udziałem w stłuczce na ulicy. To, że czasami się zatrzymamy podświadomie, podczas gdy przejedzie obok nas rozpędzony samochód. To są takie momenty, których nie zauważamy, a one są i mogą być przez nas odczytane jako działanie Boga w naszym życiu. Jako tą walkę Boga o nas, byśmy żyli, byśmy żyli szczęśliwi w zdrowiu, byśmy nie poddali się złu tego świata, które wokół nas mocno szaleje. To jest też działanie łaski Bożej, na które warto spojrzeć i które warto docenić w codzienności. Zauważyć obecność Boga w moim codziennym życiu. Nie w jakichś spektakularnych wydarzeniach, ale w tej prozie codzienności. Bo ta perspektywa jest perspektywą, która wzmacnia moją wiarę, która buduje moje zaufanie do Boga, która mnie jeszcze bardziej otwiera na Jego działanie. I wtedy właśnie, jak Chrystus mówi, wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Jeśli wiara moja będzie wielka, to także i wielkie cuda zaczną się dziać wokół mnie. Ale najpierw potrzeba dostrzec te zwyczajne cuda, które dzieją się każdego dnia i jeszcze bardziej zaufać Bogu i pozwolić się Mu prowadzić. Prośmy właśnie o to, by nasza wiara ciągle umacniała się obecnością Boga w naszym życiu. Byśmy także i my, może kiedy przyjdzie taka sposobność, otrzymali łaskę wielkiego cudu, ale przede wszystkim widząc te cuda naszej codzienności. Tak jak Maryja, wypełniona łaską Bożą, współpracowała z Bogiem, nie będąc świadoma tego, jak wielkie powołanie przed nią stoi. Tak każdy z nas może każdego dnia współpracować z łaską Bożą, każdego dnia współpracować i otwierać się na Jego działanie, a wtedy też i cuda będą się dziać w naszym życiu.